Witajcie, witajcie kochani bardzo serdecznie. Patryk Rojerewski z tej strony. Gry łączą niedzielą, rozdział numer czterysta pięćdziesiąt osiem, a w dniu dzisiejszym połączymy sobie e, cztery, nawet pięć przeróżnych społeczności. Jest ze mną serdeczny szwagier z tych szwagrów, cześć Łuki.
Siemano, witam wszystkich.
Jest ze mną naczelny samiec Alfa Hanysu, witaj Freaky.
Dobry.
Jest ze mną twarz A S G T V, czyli pozdrawiamy Airsoft, siema Dredziu.
Siema, siema, siema.
Pytanie, kto na nas w dniu dzisiejszym yy, zapoluje, chociaż tytuł może wam już coś sugerować. Community Pro C S-ów nadciąga czy nie nadciąga?
No, przydałoby się nadciągnąć, tylko że <laughs> cały czas nie mogę do- nadciągnąć jeszcze, więc nie wiem, o co dokładnie chodzi.
Mhm.
Czemu nie mogę dołączyć? Bardzo bym chciał, ale to jest jakiś z tym problem najwyraźniej. Także jeszcze musicie na mnie chwilę jakoś chyba poczekać.
Mhm. Okej, czy może być jakiś problem, że... Nie, no ja mam prywatne, oni dołączyli bez problemu. Wcześniej nie było z tym absolutnie żadnych konfliktów. Brrr.
Tak, ja na razie nie mogę dołączyć właśnie jako zombiak, nie wiem czemu.
Słuchaj, sprawdź sobie <clears throat> swoje ustawienia z kolei.
Tam na tą sieć może, nie? Czy nie masz na grę jednoosobową?
Słuchajcie, a to nie jest tak, że tryb zombie tylko nocą?
O właśnie, tam to też.
Ale nie, bo jak on dochodzi jako zombie, to się robi z automatu noc.
Ale wiesz co, zależy jak masz ustawienie, bo jeżeli, bo jeżeli sobie Rojo ustawi, że na przykład tylko dzień, to
Z automatu rzucana.
A, no właśnie, czekajcie, ja to sprawdzę.
wtedy tylko w dzień, nie?
Gra nie, to jest podsieć, prawda? Inwazja zombie nocą, w dowolnej chwili.
No, o tak.
Teraz próbuj, Izak, dobra?
Dobra.
Teraz próbuj, zrestartuj tam sobie w temat i po prostu próbuj teraz. Powinno być ok.
Jak ja, jak ja nie problem z mikrofonem, to Izak problem z dołączeniem.
Ma.
Okej, dołączam.
Znaczy nie, nie, to nie był problem Izaka, to było moje uchybienie techniczne, za co serdecznie przepraszam. O, dokładnie, już widzę informację. Okej, czyli Izak planuje nam złoić dupę i strasznie.
O!
Łowca!
O, zaczyna się.
A więc nadchodzę!
<laughs> A potem, kochani widzowie, na waszą prośbę to ja będę tą bestią i zapoluję na swoich przyjaciół.
Nadchodzę! <laughs>
Nie wiem, kogo się bardziej obawiać.
Oj, wiesz co, teraz się bardzo skupię.
<laughs> Dokładnie.
Zaraz będziesz wiedział, stary, zaraz będziesz wiedział.
Jasna cholera. Panowie, pamiętajcie, serdeczne Q i serdeczna lampa. Sprawdźcie, czy pod dwójką macie lampę przygotowaną.
No tu musimy wyjść z tego, z bezpiecznej strefy.
To dopiero jak z tej strefy wyjdziemy bezpiecznie.
Dobra. Panowie, gniazda są z drugiej strony, dobra.
Nie chcę, kurwa, boję się.
Dobra.
Słuchaj, moja serdeczna dwururka na ciebie czeka.
Nie ma problemu. Ja już po was lecę, nie?
Albo zrobimy to inaczej.
Pamiętajcie, molestujemy Q na klawiaturze.
Jest!
Uwaga, uwaga, uwaga.
Eee!
Oż ty! Ledwo!
Paszą!
Panie!
No zaczęła się zabawa, nie?
No tak.
Jest, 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 jest na moście.
A, chycił mnie już, no co po mnie.
Ja pierdziel.
Odejdź, kurde, szatanie!
To był moment.
O, co on odwala?
O w mordę, co to było?
To był base rape.
U.
Co tam, Rojo, słychać?
Wiesz co? Jeszcze się trzymam.
Ale zaraz się zombiaki dojadą, no.
A, no co, co to za...
Jest.
Słuchajcie, w, kolejna drama, kolejna drama niestety, tak lubiany, z taką dynamiką zdobywania fejmu Izak okazał się po prostu cheaterem.
<laughs>
Va- vacation is coming.
Co tam u was słychać? Co, co tam u was słychać?
Co na, co na to Dis i Nitro?
No nie!
Słucham.
To był moment.
Nie, no wypad!
Ej, bo mi się zaraz odcinek skończy, panowie.
<laughs>
Dwie minuty i pozamiatane.
Dziękujemy za udział w Quick Playu.
Nie ma.
Zapraszamy na kolejny odcinek.
Oszukista.
Czytał Maciek z Klan.
Wiecie co, to jakbyście byli uprzejmi y, zrobić powiedzmy taką przynętę na Izaka, a ja idę po prostu y, zrobić play the fucking objective.
Oj, zombiaczki, czego nie uważaj. Uciekaj, uciekaj, szwagier.
Spokojnie, spokojnie. Nie ma bata.
Ale ci znikają te chopki, Izak, kurde, na tym twoim panelu, chamie jeden.
Kurde, krecha życia mu została.
Widzisz?
Dobra.
Jesteście dobra, może bieg...
Co to było?
O.
Co tam, Rojo, u ciebie słychać, powiedz, bo chyba się nudziłeś trochę, co?
Ja pierdolę, co cię tutaj nie było, ty psychopat.
Trochę, trochę się nudziłeś chyba tam no, beze mnie, także już ci tutaj pomogłem naprawić swój nastrój.
<laughs> Tak się mówi, o, o, Izak potrafi grać tylko Counter Strike'a. Chuja, jemu wystarczy pięć minut z byle jaką grą po prostu.
O w dupę, o w dupę, o w dupę.
Nie bądź gimpem. Dobra, to w takim razie, no nie ma rady. Idę wam jakoś...
No co to za gówno?
Zombiaczek się dopadł chyba. A ja tylko, ja tylko poprawię.
Dwa H P, kurde.
Dobra, to co, ostatni frag chyba na Rojcie, co?
Nie, myślę, myślę, że jeszcze ktoś...
Nie, bo, bo ja już wcześniej padłem <laughs> od zombiaka.
Ja już chyba wolę Airsoft albo Paintball niż kurczę Dying Light z Izakiem, chociaż zmazywacze, Terminatory, a nie kurwa.
Dzień dobry!
Przyjdzie i rozjebie wszystko.
O.
Motherfucker!
Nie no, ale, ale prawie udało wam się dojść do drugiego gniazda.
Szybko poszło.
Prawie.
<laughs>
Prawie
Dwie minuty
Tak, y...
jedno.
pięćdziesiąt dwie sekundy.
właśnie Izak zostałeś pan minutka, kurwa, bo więcej z tobą nie wytrzymałem.
Słuchaj, jesteś szybszy niż te kredytówki chwilówki. Słuchaj,
Ja proponuję jeszcze rewanż.
Szybsze niż danie w pięć minut. <laughs>
słuchajcie, <laughs> napiszcie kobiecie Izaka, żeby on mu założył jakiś worek na głowę albo włączyła monitor. Wtedy będziemy mieć pięć procent szans, a nie minus pięć.
Ja, ja proponuję jeszcze rewanżyk, bo to trwało dwie minuty pięćdziesiąt dwie sekundy, kurde blade, no.
Jasne. Będziesz miał komentarze pod filmem, że to jest po prostu skok na hajs, że robisz takie krótkie filmy.
Gówno, ty po prostu... Tak, ty chcesz, kurde, rewanż, ty po prostu się jarasz tym, jak nas bezczelnie, kurczę, niszczysz, gwałcisz, miażdżysz.
Oczywiście, że tak. Chcę korzystać póki mogę.
Byś przynajmniej grał bez dźwięku czy coś.
Tak, no, właśnie, żeby chociaż nie sugerował.
Bo odwracał głowę co chwila.
<laughs> Wyłącz monitor.
No nie wiem, na jedno oko chociaż, kurwa.
To jedno oko. <laughs>
Po drugie planuję mu wydłubać.
Izak.
Dobra, chodźcie się spotkamy w jednym miejscu.
Ja, ja tylko czekam na waszą gotowość, nie? Żeby do was wejść.
Dobra.
Okej, okej, okej. Czekaj, gdzie tu jest gotowość? Nie żyjesz? No spacja, żeby kontynuować, no jasne.
Ja też jak gram...
No super.
A, no to...
No to nawiedzam w takim razie.
Ta, ta, takie tam.
O. Takie tam z Izakiem, kurwa.
Takie tam.
No mówiłem, że musicie być na to gotowi, nie? Bo to...
Chodźcie się spotkać, bo wy się rozchodzicie gdzieś.
No po panowie, nadchodzę.
<laughs> Już koniec gry, Izak wygra.
Kto już narobił w majty, przyznać się.
<laughs> No co jest, znam zasady.
Chodź tu, Freaky, chodź tu do nas szybko.
Idę, idę, bo mnie wywaliło w ogóle do tego, do spawna.
Freaky!
Ale już lecę. Jak dolecę, nie wiem, bo już...
Oj, to ja już lecę. Kto tam jest sam?
Szybko, Rojusz, biegnij do nas.
To jest...
Freak jest sam, no to już lecę po nim.
Nie!
To
Freaky.
Nie daj mu.
jest bieg jak przez piekarską w Bytomiu po dziesiątej.
Dokładnie, Freaky, Freaky, dawaj, dawaj mi kilkusekundową e, recenzję po naszemu.
A,
Daylight.
Dawać, jest, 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 jest!
No tak fajniście idzie, nie? No mogło być lepiej. Zombie się zbagował. Oj nie. Fajnie się ginie.
Nie!
Nie ma źle.
A tu jest drugi
O,
Wypadł!
kolczas.
osłaniać mnie, zabijcie go!
ale to było piękne.
To Izak, Izak już widzę minus dwa.
Ale bez latarki U V to po prostu no nie da się nic zrobić.
No!
Co ty masz, ty? Ty jesteś bardziej dokorbiony niż Evolve.
Oczywiście, że tak.
Ja pierdzielę.
Izak proponuje odstawić te suplementy, nie robią dobrze na cerę. Wypadł z tym.
Ja, jeszcze mi zombiaki na ryj.
Kuźwa.
Nie!
Ech.
Jeszcze od razu na...
A, super.
Izak niechcący zabił sam siebie dla, dla, dla lepszego, <laughs> dla lepszego kombo.
Na, na balansu.
Trwało to tyle, co średnia
Tak,
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
rozgrzewka w C
tak, to safe.
Tu jest.
S-ie.
Izak, Iz,
Izak to jest jedyna osoba, która na safe zone wejdzie bez zaproszenia i tak mnie zajebie.
Kurde.
Kur...
W, w obszarze zastrzeżonym, ale zginąłem, także macie fraga.
Izak, jestem bliski stwierdzeniu, że gardzę tą branżą.
Ja tam już rozbiegnę do was. Chodźcie się trzymamy razem, trzymamy się razem.
No, no, czekam.
Trzymacie się razem, mówicie.
Cała amunicja z singla w pizdu.
Tak, podpowiadaj mu właśnie,
Nie, nie.
Doskonale.
że się trzyma.
Cała amunicja z singla w pizdu. Freaky też jak jebnie to pozamiata.
trzydzieści godzin gromadzenia tych zapasów i gówno.
Bie- leci, leci, leci. Nie!
A,
Gin tam.
To wy moje gniazdo tam chcecie rozwalić pewnie, co?
A ja się wjebałem w ogóle w klatce.
W klatkę!
A.
Po prostu walcz mu w plery, w plery, wal mu, wal
Rojo w klatce, poważnie?
A,
O, skubani.
go!
udało się!
No kurde, bomber mnie zabił.
Nie pieprzaj.
Żyje jeszcze.
Wiesz, jakim cudem?
Wypadł.
Oczywiście, że żyje. Nie no, Rojo, jak się w klatce zamyka jeszcze, to, to już w ogóle, to, to już za dużo ułatwienie.
<laughs>
Jeszcze, jeszcze tak, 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 takie nieporadne dziecko w drucie kolczastej.
Kuźwa.
O, odejdź!
Ale Dredziu wszedł do tej samej klatki.
Tak.
Ta bezczelna klatka po prostu była chamsko na naszej drodze, wiesz.
Izak przyszła gwiazda M M A, wschodząca gwiazda U F C.
No to Rojo, znowu ostatni frag.
Nie.
Ja się mogę z tobą, Izak, bić na klatkach, ale schodowych. W tej klatce to ja nawet nie chcę cię widzieć.
Oż ty, nie, no nie ma po prostu... Ba Ładuj to szybciej!
O kurde, ostrzeżony obszar, nie!
Nie dajcie mu dobrze.
Umarłem.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie!
Lecę.
Nie układaj mi życia, nie jesteś moją matką.
Uwaga na, uwaga na bomberów.
Tak. Ha, zabił mnie ktoś inny, jesteś słaby, Izak.
<laughs> Ale to moje zombiaki, to są moje minionki.
A no w sumie, no te przywołańce, tak? Śluzo...
No właśnie, właśnie.
<laughs> Pociekło śluzem i...
Ja jeszcze mogę cię podnieść w sumie, tylko muszę się pospieszyć, bo jak nie, to zginiesz i będzie koniec.
<laughs> Chłopcy, medyk.
No, przynajmniej jedno gniazdo poszło.
Chociaż tyle.
Tak symbolicznie przynajmniej.
Oż ty kurwa!
Palcie go, palcie go tam.
Kochani, chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego będzie to ostatni materiał w aktualnym składzie.
A nie no.
No i Rojo.
Kurde.
Poległ.
Jak wszyscy zostali zabici?
Ale trzy minuty. Prze- pobiliśmy rekord.
Ja przeżyłem.
No to były trzy minuty, to prawda, to jest rekord.
<laughs>
Jakby na to nie patrzeć, to był rekord, no.
Trzy minuty rekord, that's what she said.
Bardzo brzydko. Bardzo brzydko. Słuchajcie, dobra, <laughs> dajcie mi zagrać potworem.
Spoko.
Ze mną będziecie mieli lżej, bo ja tam chyba nie mam jakichś skilli odblokowanych. Może jakiś mam, może nie. Nieważne. Poinstruujcie mnie, jak teraz w zombiaka się ogarnąć.
Ale nie obraźcie się na mnie, dlatego że nie było litości w ogóle, bo, bo nie było litości, nie? To był, to był, to było sto procent możliwości.
Wiesz co, mi się wydaje, że dalej jednak jesteś zbyt uprzejmy, bo coś mi się wydaje, że to było pięć procent możliwości.
Nie, no trzy minuty teraz były, no.
Nikomu nie życzę stosunku tej długości.
Izak, Izak między komentowaniem meczy nie robił nic innego, tylko przygotowywał się do tego, żeby nam kichy analne powypadały.
<laughs>
No właśnie, dzisiaj w końcu mogę pójść spać, nie? Kurde, po dwóch tygodniach trenowania.
Mi, mi się wydaje, że i tak grając z nami jedną ręką robił sobie rozpiski live'ów po prostu. Komentowania Counter-Strike'a.
Skórki obstawiał, kurczę, a nie.
Dokładnie. Dokładnie.
Dobra, to się musimy zamienić teraz miejscami, nie? Czyli ty w sumie, Rojo, opuszczasz sesję, tylko że wtedy wszystkich wywali i trzeba założyć nową, nie?
Mhm.
Dobra, kochani, wracamy za chwilę z innej perspektywy. Strzała, tarcza, Hanys, plastik, plastik, farba i Counter-Strike.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
I skin, i, i grotto, i, i silver.
I, i doskok, i, i dziesięć zero, i trzy minuty.
Dokładnie. I sześć, i sześć dziewięć, dobra próba, tato Gimpera zero na jedenaście.
I wykaj pieruny i nie wiecie, co wiecie.
Tarcza szmato. <laughs> Dobra.
Ej, te, tego żadna enigma, kurwa, nie odcyfruje. Coś ty właśnie powiedział. Ja pierdolę.
<laughs> Jak
Jakby Rojo, kurde, się urodził tak w trzydziestym, kurczę, którymś roku, to by był najlepszym koderem, kuźwa, na, na, na wschodnim froncie po prostu. Do cholery.
nowomowa, catchphrasing i bullshit. Tak. Kochani, dobra, wracamy, okej.
No to Rojo nadchodzi.
Kochani, Rojo nadchodzi. Czy sobie poradzi y, równie fajnie jak Izak? Y, nie. Ale przynajmniej dam chłopcom,
Z jakim zwątpieniem powiedział od razu.
Dobra, trzeba stąd wyleźć.
dam chłopcom przynajmniej troszeczkę się wyżyć.
Dobra, panowie, lecimy. Współpraca przede wszystkim, nie? Klejemy sobie
Wiadomo.
No ten, ten już zaczyna, ten już zaczyna.
plecy, spamujemy Q, e, świecimy latareczką i lecimy z koksem.
O, w drugą stronę.
Dobra, w drugą stronę, no. I razem się trzymajmy.
Jakby coś to info to podstawa, komunikacja to podstawa, tak samo jak w C S-ie.
To spróbowałem. Spluwałem.
Tylko że teraz jeden przeciwnik, także na luzie.
Na banana, na banana wyszedł, a żartowałem.
Ej, dupa, ja go skrócę.
Nie, wszyscy razem. Żeby nikt nie chodził sam, nie?
Okej. Słuchajcie, pamiętacie, czym ja ryk miałem?
Jak na razie go nie słychać.
Wie, wiecie, detekcję, nie?
Aha.
Waszą. Pod którym przyciskiem, Izak?
Pod y, mouse trzy, w sensie wciskasz pokrętło.
No i on tam krzyczy.
Aha, dobra, dobra.
O,
Słychać go?
Wszyscy
Jest, jest, jest.
jest już, jest już.
razem, w jednym tempie,
Palę go, palę go, palę go!
Jest nocny łowca.
Roja aż wymięknie.
O.
A, dobra, no to pozamiatane.
No i pozamiatany.
Okej, to jest... Tego się nie spodziewałem.
To teraz po, po gniazda, słuchajcie, po gniazda idziemy teraz.
Dobra.
Dajecie.
Rojo, prywatne korepetycje u Izaka, polecam.
Wracamy, nie?
No właśnie. Proszę.
Znaczy, ja już go nie lubię, nie wiem jak wy.
Dobra, lecimy po gniazdo, panowie.
Chwilowo muszę, bo mi zaraz bije, kurczę, kosę.
One są chyba na dachach, nie?
Biorę te z domku.
Czy... A nie, tutaj są wyżej, dobra, widzę. Dobra, jest jedno.
Odstaw szwagra, dziwko bez szkoły.
Dobra. Tu jest jeszcze jedno.
Kurde, można się zakapać.
Uwaga, bo on zaraz się zrespi.
Dobra.
No ja tutaj pilnuję cały czas tego kół, także spokojnie. Jakby coś to wam powiem, jak będzie szedł.
Okej, jeszcze jedno.
Idzie, idzie już, już idzie.
U góry jest jedno.
Idzie już.
Jest, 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 na plecach.
Mhm. Ale spokojnie dam radę zniszczyć te gniazdo teraz.
Pałowanie jak zomo.
Okej.
Dobra, poszło.
Dobra.
Powrót komuny.
Uwaga, na dachach gdzieś się czai.
Nadchodzi, jest nad, nad nami jest. Ale to olejmy go na razie, sobie idźmy do gniazd wszyscy, tylko wszyscy chodźmy razem.
Okej.
Rojo, olewamy cię, przykro mi.
Hmm.
Tak.
Już cię nie lubimy.
Nie stwarza zagrożenia.
Unsub.
Dobra. Chodźcie wszyscy.
Potem jak Predatorze nas powiesi za nogi na drzewach pewnie.
Uwaga.
Dobra, i cały czas do gniazd. Jak tylko możemy, to idziemy. Jakby coś, to się zatrzymamy, będziemy pomagać.
Palimy go, palimy go, chodźcie, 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 patrzcie.
A jest tam? Aha, idzie,
Nie
Zostałeś sam, zostałeś
dobra.
ma sensu.
sam, zostałeś sam na górze, chodź do nas.
Dobra, dobra, biegnę, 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 biegnę.
Zostałeś sam na górze. Szwagier, dajesz, dajesz.
To kompletnie nie ma sensu
Jump, jump.
Jestem.
przy tak wykwalifikowanych zawodnikach.
Daję się i razem, razem.
Ty naprawdę nie lubisz Izaka.
<laughs> Bo tutaj...
Ale dobra, masz Rojo szansę. Izak jakby nie było deklarował, że lubi być bardziej zombiakiem niż ocalałem, więc masz szansę.
Uwaga!
O, uwaga!
No nie!
No i skubany.
Kurde!
Dobra, chodźcie, chodźcie teraz.
Wybiegniałeś od ostatniego razu.
Spoko. Trudno. No niech ma tego jednego chociaż, no. Chodźmy po gniazdo teraz szybciochem, póki
No ale
A kogo, kogo?
nie żyje.
dlaczego jak?
Dredziu się poświęcił dla dobra większości.
Dlaczego ja? Nie ja, bo nie trudne sprawy, kurczę.
Nie, zrobiłem błąd, bo zaatakowałem przedostatniego. Gdybym zaatakował ostatniego, to może byście jak w tych takich typowych wojennych filmach o na, naziolach, tak? Nie zauważyli, że wam coraz więcej osób brakuje w, w rządku <laughs> od tyłu. Ale nie, dobrze, dobrze, tak to chcecie. Nie ma sprawy. Kurde.
Nie no, bo generalnie jak ja gram w gry, to już nie liczy się zabawa, tylko liczy się zwycięstwo.
<laughs>
Zabawa to gdzieś tam przy okazji, jak jest, to fajnie, jak nie, to trudno.
Słuchaj, czym się pluje, Izak? Przypomnisz mi, czym się pluje?
E, G.
Boże.
Ustami.
Czym się...
Kurde, a gdzie jest ten, ten, ten...
E, na dole jest gdzieś chyba.
Aha, tutaj w tym kanale, dobra, dobra. Już widzę.
Jest.
Nadchodzi.
Jest, jest, jest! Pluje!
Ej, wypierdalaj!
Dobra, i po gnieździe. Gdzie jest? Aha, dobra, widzę, widzę.
Horda idzie. Musimy uciekać na wysokie pomieszczenia. Albo jakieś skały, cokolwiek. W górę chodźmy, koniecznie.
Uwaga, bo bombery. No, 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 no.
No, uciekamy od bomberów na górę.
Dobra.
Im wyżej, tym lepiej, nie?
On gdzieś tam biega daleko.
Wypierdalaj!
Co tam, Roja? A to chcesz... Na mnie chcesz, na mnie chcesz zapolować, tak?
Co tam taki odważny na górę?
Wiesz co, no, no jakoś tak, wiesz, ambicjonalnie podszedłem do tematu.
Jest w wodzie jak coś. No już ucieka. Dobra, chodźcie do mnie i po gniazda, co? Ja tutaj sobie spokojnie będę patrzył, gdzie jest zombie, jak on jest daleko od was teraz. Ja wam wchodził na plecy, ale to spokojnie macie czas.
A, to teraz ty jesteś Izak tym dobrym wabikiem.
<laughs> No jasne.
Ja myślałem, że to Freaky tak popierdolił na górę.
Nie, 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 ja, ja lecę
<laughs>
Nie, ale ja, ja, ja to jestem obserwatorem po prostu.
przed wami. Dobra, ja już tutaj...
Dobra, możemy spokojnie iść do tego.
O kurde, tu się nie wejdzie.
Tutaj chyba się da, tak, tutaj sobie.
I razem, razem. Nie zostawi... O kurczę, uważajcie panowie.
O, w dupę, chyba po mnie. Nie.
Co jest?
Nie ma.
Świecę na niego, świecę na niego. Możesz go teraz lać, możesz go lać teraz.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? A tu.
Lej go, lej go, lej go. Lać Roja teraz, tak jest.
O,
Nie, nie.
Dobra, wiecie go.
kreseczka!
No już prawie.
Chodź tu, Rojo, chodź!
Nie ma! Nie bawię się z wami.
O nie, no ucieka skubaniec.
Kurde.
Dobra, to by teraz też spieprzę.
Dobra, olejmy go teraz, olejmy go. Chodźmy po gniazdo, chodźmy w takim razie.
A.
Oni tak muszą się uzdrowić.
Dobra.
I uważajcie na wybuchające, bo tutaj gdzieś się biegały sobie. Niech on się uzdrowi, spokojnie, chodźmy do gniazda w tym czasie.
O kurde, leżę.
Ktoś leży, co się stało? Dobra, podniesiemy go. Ja cię podniosę, tylko musicie mnie coverować wtedy przed Rojciem.
Bo mi się zmieniło z U V na petardy.
Dobra, słuchajcie, bo ja będę go podnosił, ale...
Dobra, ja, ja patrzę, ja patrzę, spokojnie.
Dawaj, dawaj.
Dobra.
O, dzięki wielkie, już się leczę.
Nad nami, nad nami jest.
O, uwaga!
Nie! Wypierdzielaj do Posejdona!
Ja z pistoletami jeszcze, ja i powodzenia.
<laughs>
Co jeszcze? Glut jest przygotowany, chamy.
Dobra, chodźmy po gniazda teraz koniecznie.
Kurwa, znów mam dyskotekę na ekranie.
Oj, no i co teraz? I co teraz?
O, o, uciekać, uciekać.
Dobra, spoko, ja od niego uciekam.
O nie, ja padłem.
Spoko, podniesiemy cię zaraz.
Dobra, dobra.
Ja cię podnoszę.
Ja nie będę seppuku popełniał.
Tylko...
Skaczesz ty.
O kurde.
Kurde.
O, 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 o.
Rojo mnie zabił z piąchy. No niemożliwe. Dacie radę nas podnieść jeszcze, czy nie?
Biegniemy, biegniemy.
Tylko uważajcie, bo to jest, nade mną jest Rojo.
Miki, wstawaj!
Wstawam?
Wstawaj!
Dawaj, dawaj,
Dobra, wstałem, dzięki.
Podnoś, podnoś
dawaj.
Wstawaj!
mnie! Podnoś, tak jest! Na pięć sekund przed końcem.
Gdzie tu kurde paszą
Nie ma!
Macie hordy, chamy.
wypadł? Chodź!
O, skubany. Dobra, uciekajmy na górę, gdzieś na...
O, bomber, o, bomber, kurde, trafił
E,
Dobra, dobra, dobra.
mnie.
bombery są na górze, ty!
O.
Uff!
Nie ma tak.
Dobra, podniesiemy cię zaraz, tylko niech bombery sobie przylecą. I pilnujmy, gdzie jest Rojo.
Dobra, przepłakane.
Dobra, powybuchają sobie.
Spokojnie, jeszcze dwadzieścia sekund, także...
Tu jest, tu jest, tu jest.
No tu jest, bije mnie.
No, skubany.
Odejdź!
A!
Kurde bele.
Jednak.
Nienawidzę cię.
A teraz to nas dorwał skubaniec jeden.
Jeszcze mam dziesięć sekund.
Nie, no świetnie się gra, wiesz, to jest easy to learn, ale hard to master, naprawdę.
No kurde.
Okej.
Co się stało?
W ogniu.
Kurde, nie udało.
W ogniu.
Aha.
Byłem w ogniu.
O.
Ale to plucie faktycznie to jest crucial, jak się...
No to...
No, plucie jest crucial, to prawda. Trzeba koniecznie pluć, bo inaczej to się nie ma, nie ma szans wygrać z zombiakiem bez plucia.
No, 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 dobrze sobie to odblokowałem, wcześniej nie miałem na to e, e, czasu. Nie, ale świetnie się gra, naprawdę. Wiadomo, gry łączą niedzielą, ale takiego typu na potęgę, które mają po prostu bardzo dobry system tej kooperacji.
No, to prawda, to jest to mega fajne.
No to już było do zauważenia.
Gdzie, gdzie to nie jest po prostu technicznie tak e, przekombinowane.
Dredziu, dawaj tu za mną.
Znaczy wiecie co wam powiem? Wiecie co wam powiem? Jak już, jak jeszcze było Dead Island, to tam jednak trochę mi broni palnej pasowało, ale jak tutaj połączyli takie Mirror's Edge z Dead Island, to w ogóle mi nie brakuje broni palnej, mimo wszystko.
O.
Kontra.
Tra.
Dobrze, szwagier, ładnie. Dobra akcja.
Nice try.
Zobaczcie, ile masz do podniesienia? Jeszcze sekund.
osiemnaście,
Leci, leci, leci.
Dobra, dam radę, dam radę.
piętnaście, piętnaście. Dobra, spokojnie, jeszcze, jeszcze cały czas.
Podniesiesz... O kurde.
Dobra, dzięki.
Dobra, i na górę. Przed zombiakami trzeba uciekać, słuchajcie.
God damn it.
Aha, tu jest ten od razu.
Kurde, Rojo mnie chyba strzaił, w ogóle wypadł ode mnie.
No słuchajcie, ja będę, ja będę cały czas czuwał, może bijcie te gniazda sobie spokojnie.
Dobra.
Ja będę pilnował roja, będę wam mówił, jak będzie nadchodził w razie czego.
Jest, dobra, gniazdo poszło.
Jest, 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 gdzieś się czai.
No jest, jest, tak, idzie powoli. Nie wiem, widzicie go?
Ja go widzę.
Uważajcie,
Ja tutaj tłukę
Jest na dachu.
nadchodzi.
gniazdo. A, widzę, widzę, widzę.
Trochę mu dupę jaram, o.
Dobra, gniazdo rozbite. Wypadł!
Dobra, już prawie. Dobra, jest następne. Jeszcze ostatnie chyba już.
Ta, ostatnie jest.
Dobra, to tu pomogę.
O kurde.
Leży.
No i jest.
Gniazdo zniszczone, pięknie.
Zajebiście. Dobra.
Dobra, trzeba się...
Dobra, porobiony.
A! Nie, nie, nie dacie mi żadnej szansy, widzę.
Dorwałem go teraz.
Dobrze, ale okej, okej, okej.
Trzeba się teraz spotkać.
No, ale...
Więcej satysfakcji jest wtedy, kiedy się naprawdę kogoś uwali, no.
No właśnie, to prawda. Wiesz, że wszyscy grają na w ogóle full fokusie.
No nie, nie, ale też gracie bardzo dobrze, bo blisko siebie jesteście, niespecjalnie się rozchodzicie, to mam trudności kogoś wyłowić z was w ogóle.
No, właśnie.
I to jest, to jest bardzo okej.
Są nauki z amerykańskich filmów.
Pytanie jaki?
Ta, never left behind.
Zawsze razem w grupie. Zawsze czarny ginie pierwszy.
<laughs>
Ja dokładnie. A najgłupszy...
Kto dzisiaj za czarnego robi?
Ta, a najgłupszy nie przeżywa, najgłupszy przeżywa zawsze.
Yy, plus blondynka.
Tak, dokładnie.
Ewentualnie.
Uwaga, bo już jest w okolicy.
Ja tylko się staram zagrować na siebie, ale go kurwa nie widzę.
Nad nami jest, nad nami jest na wiadukcie, wiecie?
O, dobra. Ja tutaj mam trzydzieści H P, to może się nie udać.
A jest.
Eee.
O nie! Kurde, nie zdążyłem skontrować. Palcie go i lecie.
Dobra, to raczej się nie uda. No, tak. Nie, dobra, jeszcze żyję.
No i tak, on po was idzie, słuchajcie.
Ja pierniczę.
Dobra, no ja, no ja tu dwa już rozbiłem.
Ostatnie gniazdo nam zostało, panowie. Super, super. Uważajcie tylko na zombiaki.
Izak, serdeczne get the fuck out.
Ła, bombery mnie tego.
Dajecie. Ostatnie gniazdo, to się musi udać, nie?
No.
Ja, mnie już wykrywa następne.
Na plecach go mamy.
Ja już lecę na następne, bo są następne miecz.
Pal
Ja
No spoko, spoko.
się.
też, też, też lecę. Tylko mnie tu gonią, a ja mam dwadzieścia H P.
Też powiem, że... Tylko szwagier został sam na razie.
Ale dobra.
No ale spoko.
Szwagier, ty do mnie z takimi akcjami.
Zostało nam ostatnie gniazdo. Rojo gdzieś chyba po szwagra idzie, także szwagier uważaj, bo my go tu nie mamy.
Tak, ale ja go tu kontruję i aż uciekł.
<laughs> Małe gnojki.
<laughs>
Dobra, już jest po gnieździe.
Dobrze jest, panowie.
Ale...
Ja idę, ja idę w dół, Izak.
Idzie powoli do nas.
O kurde, tu nie ma wyjścia.
No i poszło.
Jest nad nami, nad nami.
Kurde, no idź. Aj, po mnie.
Ah!
Flash, kurde! Jest, kurde!
No.
W końcu cię utukłem!
<laughs> Ładnie, ładnie.
Je, jestem spełniony, jestem spełniony.
Ale okej. Wyście zdobyli gwiazd, gniazda, czyli, czyli ludzie przeżyli, tak? Bo nie walczyli z Izakiem, a mi się jednak coś tam udało.
No.
Skoro to jest koniec? Nie, chyba jeszcze została kolejna.
Nie, jeszcze, jeszcze jest jedno
Jeszcze jeden został.
To
Jeszcze jeden został zombiak.
gniazdo niby.
jest jedno.
Znaczy jeden.
Aha, ale to jest... Przecież ono ledwo żyje w ogóle to gniazdo.
Tak, zielono kurde.
No, został ostatni potworek jakby do zbicia.
W ogóle o czym, o czym my gadamy?
Dobra. No.
No!
Ej, wiecie, że się...
No i udało się.
Ej, dacie wiarę, że się cały czas łapałem na tym, kurczę, taki już nawyk z B F-a albo z C S-a, że cały czas R-kę, żeby przeładować miecz, kurde, wciskałem.
<laughs>
No to miałeś sporo, sporo naboi chyba miałeś w tym mieczu w takim razie.
Cały czas maszu... Ty, ale maszuję tą R-kę i teraz jak się skończyła runda, tak patrzę, co ja kurwa robię w ogóle.
Kochani, bardzo, bardzo serdecznie chciałem wam podziękować za to, że y, przyjęliście zaproszenie na wspólną nagrywkę i również serdecznie pozdrawiam waszych widzów i mam nadzieję, że w niemałej części wspólnych. Kochani, moimi y, znajomymi, którzy zabawili się dzisiaj ze mną w grę Dying Light, Zostań Zombie jest oczywiście Dredziu,
Dzięki wielkie, Rojo.
Szwagier,
Yo, yo, yo!
e, Freaky, naczelny Hanys i oczywiście Izak, ale on już ma coraz mniej przyjaciół.
No, no, nie inaczej.
Bawiłem się doskonale przez te trzy minuty, naprawdę było fantastycznie.
Na szczęście niestety, a nie, no teraz nie mogę powiedzieć, że mi się spieprzył Skype i z materią nic nie będzie, bo ty żeś chamie nagrywał to.
No właśnie, wszystko jest. Jak zobaczysz to, co ja robiłem z, tej, z mojej perspektywy, to normalnie
Nie, pozwolę sobie, proszę nie wchodzić na kanał Izaka i nie oglądać jego.
<laughs>
Oczywiście w tym momencie, w tym momencie mamy godzinę gdzieś tam dwunastą ileś, o dwunastej poszła perspektywa na kanałach moich gości ich.
odsubskrybować, jak już ktoś zasubskrybował.
Także zapraszam serdecznie do odwiedzin. <laughs> Żeby tą masakrę zobaczyć z różnych, powiedzmy, pryzmatów. Serdeczna tarcza, trzymajcie się, kochani, dzięki, hej.
Trzymajcie się, dzięki.
Trzymajcie się.
Hello.
O.